Okej, proszę Państwa, lecimy dalej, czyli tutaj mamy Świat Internetu, spoko kanał, łapeczka w górę, komentarz dla statystyk jest. Jak polski aktor zrujnował swoją karierę w najgłupszy możliwy sposób. Bardzo ciekawy tytuł, zachęcający do tego, żeby obejrzeć, więc jestem bardzo, bardzo ciekawy, co tu się odpieprzyło.
Niewierny mąż, alimenciarz, kłamca i kiepski.
Ten głos.
Niewierny mąż, alimenciarz, kłamca i kiepski ojciec. To jedynie część określeń, których można użyć w stosunku do pewnego aktora z bardzo popularnej oraz niezwykle
A ja kojarzę tego aktora.
cenionej artystycznej rodziny. Dzisiejszy odcinek poświęcony będzie sylwetce Antoniego Królikowskiego, celebryty, który mimo sukcesów w branży aktorskiej zupełnie nie krył przed światem tego, jaki jest w rzeczywistości, wykręcając co jakiś czas aferę pogrążającą nie tylko swoich bliskich, ale przede wszystkim samego siebie. Dlaczego tak wiele osób nim gardzi? Na to oraz wiele innych pytań postaram się odpowiedzieć w dzisiejszym
Ja nim nie gardzę, bo w sumie on mnie nie obchodzi i ja polskich aktorów to mało co znam, więc ciężko.
materiale, w którym nieco szerzej przedstawię wszystkie dotychczasowe afery związane z Antonim Królikowskim, nieustannie wpadającym w spiralę swoich własnych błędów. Za to ty nie popełnij błędu, ucząc się języków obcych samemu i zaoszczędź czas z aplikacją Speakly, która pozwoli ci nauczyć się języka obcego aż 5 razy szybciej niż tradycyjne metody, co w praktyce oznacza, że możesz nauczyć się płynnie mówić w nowym języku w zaledwie 3-4 miesiące, pod warunkiem, że na naukę przeznaczysz 30 minut dziennie. Speakly zostało stworzone przez dwóch poliglotów, którzy mówią w aż 7 językach. Przez kilka lat badali, jak ludzie uczą się języków i opracowali unikalną metodę, która naprawdę działa.
Lubiłam jego tatę.
Nie uczysz się przypadkowych
A jego tata to kto to był? Ja nie znam aktorów polskich w ogóle.
słówek, ale takich, które faktycznie wykorzystujesz na co dzień. Dzięki temu możesz dogadać się w nowym języku dużo szybciej. A co najlepsze, nauka ze Speakly to nie tylko słówka i gramatyka, masz tu pełen pakiet, ćwiczenia wymowy, słuchania, pisania, a nawet rekomendacje muzyczne w języku, którego się uczysz. Osobiście testowałem wiele aplikacji do nauki języka i to właśnie Speakly dzięki swoim możliwościom w przeciwieństwie do innych apek sprawia, że nauka nie jest nudna. Speakly jest dostępny zarówno na komputerze, jak i na telefonie, Android oraz iOS, więc możesz uczyć się gdziekolwiek jesteś. Co więcej, możesz wypróbować aplikację za darmo przez 7 dni, a jeśli Ci się spodoba, to przy rocznej subskrypcji dostajesz 75% zniżki, korzystając z linku w opisie.
Czy długa ta reklama?
Antek Królikowski urodził się 17 lutego 1989 roku w Łodzi jako najstarszy syn Małgorzaty Ostrowskiej-Królikowskiej oraz świętej pamięci Pawła Królikowskiego.
Fajną brodę ma.
Rodziców Antoniego połączyła pasja do aktorstwa, ponieważ poznali się w wieku 21 lat podczas egzaminów do Wrocławskiej Szkoły Aktorskiej, stając się od tego momentu nierozłączną parą. Małżeństwo na stałe zapisało się w historii polskiej
A, O, to jest jego... O, dobra, jego kojarzę z serialu Rancho. Babcią kiedyś oglądałem, jak byłem jeszcze młody. I moja babcia jeszcze żyła. To oglądałem i on był tym aktorem, co on tam pijaka grał, nie? No.
Kinematografii, wcielając się w kultowe postacie Grażyny Lubicz z Klanu oraz Kusego z Rancho. Pomimo że rodzice Antoniego w stosunkowo późnym wieku rozwinęli swoje kariery aktorskie, tak on już w wieku 4 lat zaliczył debiut na dużym ekranie, odgrywając rolę małego Wolfa Hausera w polskim filmie fabularnym pod tytułem 20 lat później.
O, Kusy z Rancho. Okej.
Ponadto według historii niektórych Antoni, mając zaledwie roczek, już potrafił mówić pełnymi zdaniami. Z sukcesem rozwijał się na drodze aktorskiej, dostając z czasem ważniejsze role w większych produkcjach. Oprócz występowania Antek Królikowski spełniał się również jako reżyser. Na swoim koncie posiada realizację dramatu krótkometrażowego pod tytułem Noc Życia z 2010 roku.
Nie oglądałem.
Film otrzymał kilka wyróżnień oraz 3 nagrody, m.in. podczas Międzynarodowego Festiwalu Kina Autorskiego Quest Europe oraz Festiwalu Kina Amatorskiego i Niezależnego Cannes. Pierwszą rozpoznawalność przyniosła mu rola Kuby Milewicza w serialu Miłość nad rozlewiskiem oraz jego kontynuacjach. Z czasem Antkowi Królikowskiemu udało się dostać angaż w produkcjach takich jak m.in. Miasto 44 oraz Dywizjon 303 – Historia prawdziwa. Kariera młodego Królikowskiego rozkwitała w najlepsze, dzięki czemu w 2017
Podoba mi się jego broda. Ma fajną brodę, też bym chciał taką. Jeszcze nie mam, co prawda, ale może będę miał w przyszłości.
roku otrzymał nominację do plebiscytu Telekamery Teletygodnia w kategorii Nadzieja Telewizji. Przepustką do jeszcze większej kariery okazała się dla Antka współpraca z reżyserem Patrykiem Vegą, dzięki któremu Królikowski otrzymał główne role w filmach takich jak Polityka, Bad Boy oraz Pętla.
Patryk Vega.
Ze względu na młody wiek oraz rosnącą popularność, aktor bardzo często był zapraszany do wszelkiego rodzaju reality show emitowanych w telewizji. W taki oto sposób był on między uczestnikiem pierwszej edycji Tańca z Gwiazdami oraz Agenta Gwiazdy, w którym swoją drogą zwyciężył. Podczas tworzenia przedstawionego przed chwilą ogólnego życiorysu Antka Królikowskiego pozwoliłem sobie na wyodrębnienie jedynie tego, co aktor z chęcią pokazywał, gdy w jego obecności znajdowali się dziennikarze oraz operatorzy kamer. Najwidoczniej młody Królikowski nie spodziewał się tego, że media pokochają go tak bardzo, że jego nazwisko co jakiś czas będzie pojawiać się na pierwszych stronach gazet, prezentując go z zablurowaną twarzą. W odróżnieniu od swoich rodziców, Antek Królikowski popularność zdobył w stosunkowo młodym wieku, który to najczęściej wiąże się z imprezowym trybem życia.
Awanturnik.
W wywiadach aktor wielokrotnie wspominał, iż w tamtym okresie nie wylewał za kołnierz i można śmiało rzec, że korzystał z życia nocnego na pełnych obrotach. Zresztą nie musiał mówić o tym publicznie, ponieważ co jakiś czas za pośrednictwem portali plotkarskich o jego wybrykach wiedziała cała Polska. Pierwsza afera z udziałem Antka Królikowskiego miała miejsce w nocy 23 marca 2011 roku, kiedy to pijany aktor wdał się w sprzeczkę z funkcjonariuszami policji. Wraz ze swoimi dwoma kolegami, Jakubem Wieczorkiem oraz Michałem Lesieniem, spacerowali w stanie wskazującym środkiem jednej z warszawskich ulic. Przejeżdżający nieopodal patrol policji zwrócił uwagę mężczyznom, lecz ów przekaz najwidoczniej nie spodobał się Królikowskiemu, który postanowił wdać się w szarpaninę z patrolem, nie szczędząc przy tym obelg w kierunku funkcjonariuszy.
O, Dobry.
Wątła postura i nieudane wykorzystanie stylu walki pijanego wujitsu nie pomogło aktorowi, który został bardzo szybko spacyfikowany i sprowadzony do parteru.
Pijany wujitsu. <laughs>
Podczas szarpaniny
No, oglądał się filmów pewnie z Jackie Chanem i pijanym mistrzem.
Królikowski postanowił powołać się na swoje nazwisko oraz w żałosny sposób zastraszyć policjantów słowami: już nie pracujecie, kuty, załatwię was, jebane psy, moja papuga was zje, jesteście gówniani, znam ludzi, którzy was załatwią. Trójka aktorów imprezę zakończyła na izbie wytrzeźwień, chociaż dla Antka nie skończyła się prędko, ponieważ po aresztowaniu okazało się, że ma 1,9 promila alkoholu we krwi.
Mądrze.
Konsekwencje swoich czynów panowie usłyszeli podczas rozprawy sądowej w 2012 roku, gdzie odpowiedzieli za m.in. naruszenie nietykalności cielesnej oraz znieważenie policjantów. Cała sprawa rozeszła się po kościach i skończyła w sposób ugodowy,
Ojciec się w grobie przewraca. No to była jeszcze ten moment, w którym ojciec żył jego, nie?
a sam Królikowski zadeklarował, iż zaczął poważniej podchodzić do życia i zastanawiać się 3 razy, zanim po raz kolejny cokolwiek zrobi. Gdyby dotrzymał obietnicy, to w tym momencie zakończyłby się ten odcinek, lecz jest to dopiero wstęp do uniwersum afer Antka Królikowskiego. Od tego momentu portale plotkarskie jedynie czekały na informacje o kolejnych wybrykach aktora, który organizował imprezy słynne w całym mieście. W trakcie jednej z nich, a dokładnie podczas urodzin organizowanych przez Królikowskiego w 2012 roku, doszło do poważnego wypadku, w którym ucierpiał znajomy solenizanta Alan Anders. Mężczyzna wdał się w pijacką bójkę, w wyniku czego został zepchnięty przez niewiadomego sprawcę ze schodów, uderzając głową o posadzkę w warszawskiej willi Matrix.
O kurwa.
Anders trafił do szpitala w stanie krytycznym, a konsekwencje upadku ciągnęły się za nim wiele lat. Media bardzo długo starały się obarczyć winą o wypadek Antka Królikowskiego, lecz bezpodstawne zarzuty zostały zdementowane przez samego Andersza, który stanął w obronie kolegi z branży, jednocześnie wskazując, iż ma do niego żal, ponieważ ten nie miał odwagi porozmawiać z nim w momencie, w którym tego najbardziej potrzebował.
Dementuję i błagam, wyemitujcie to raz na zawsze, że Antek Królikowski nie miał absolutnie nic wspólnego z tym wypadkiem, poza tym, że to były jego urodziny. Nic a nic w ogóle nie, bo często na nim też ludzie psy wieszali. Nie jest odpowiedzialny za to, to nie jest jego wina. Nieważne czyja, to już jest temat zamknięty, jeżeli o to chodzi, nie będziemy.
Im dłużej Antek obracał się w towarzystwie gwiazd, tym jego pewność siebie bardziej rosła. Z czasem nie krył się już ze swoim kolokwialnie
No. To kojarzę, to też aktorka, nie? Bardzo ładna swoją drogą.
mówiąc chamskim zachowaniem, wyzwalając prawdziwego Antka wel moi ludzie was załatwią Królikowskiego. Sporą krytykę otrzymał m.in. za niesmaczny żart dotyczący niepełnosprawności Jana Meli, podróżnika, który w wyniku wypadku stracił lewą nogę oraz prawe przedramię. Oczywiście aktor tuż po zobaczeniu odzewu internautów niezwłocznie przeprosił oraz standardowo podkreślił, iż więcej nie popełni takiego błędu. Ty również nie popełniaj błędu
Ale czemu go obraził, że co, że nogi i ręki nie ma? To dlatego tylko go obraził? Czy był jakiś inny?
To takie trochę głupie obrażanie kogoś, bo nie ma nogi i ręki.
I zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz, bo subskrybuje go tylko 15% oglądających. Fajnie, jakby po tym filmie urosło to chociaż do 16%. A jednak w tym samym roku postanowił wprosić się na wywiad udzielany przez Marylę Rodowicz podczas Festiwalu Gwiazd w Międzyzdrojach, po czym stwierdził, że wyzna piosenkarce miłość. Oczywiście pan Królikowski został bezpiecznie odprowadzony za bramki w asyście ochrony. Nauczony przeszłością zdecydował się tym razem nie walczyć, a w tabloidach aż huczało od informacji, że mężczyzna ponownie był pod wpływem alkoholu.
Boże.
Głupota, ale której oczywiście nie żałuję, dlatego że dzięki temu
Alkohol i narkotyki co robią z ludźmi? Nawet kurwa najnormalniejszego rozpierdolą.
wybrykowi idiotycznemu, na który się porwałem w jakimś uniesieniu na widok pani Maryli Rodowicz, która jest wspaniałą artystką, bo każdy to przyzna, po prostu oszalałem.
Najwidoczniej już wtedy zawiązała się nić przyjaźni między panią Rodowicz a Antkiem Królikowskim, ponieważ kobieta okazała mu publiczne wsparcie, podczas gdy ten w lutym 2023 roku został aresztowany za prowadzenie samochodu pod wpływem środków psychoaktywnych.
Antka Królikowskiego zatrzymali za
Debil.
Za co?
posiadanie
Za posiadanie czy bycie pod wpływem jak jechał. Debil. Narażał innych ludzi na niebezpieczeństwo. Takich ludzi powinno się kurwa za kraty i zabrać prawo jazdy.
Bo marihuana powinna być zalegalizowana i nie byłoby problemu, bo
A Maryśkę?
Aktor wielokrotnie tłumaczył, iż korzysta z medycznej marihuany, która zawiera śladowe ilości THC, związku mającego wpływ na kondycję świadomości. W maju tego roku Królikowski usłyszał ostateczny wyrok w sprawie, w wyniku którego ma zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych na okres 2 lat oraz musi zapłacić grzywnę w wysokości 5000 zł. Antek standardowo wyciągnął wnioski z całej sprawy, zyskując jednocześnie koleżankę w postaci Maryli Rodowicz. Kto wie, być może piosenkarka
Kurwa, urodził się jako złote dziecko, wszystko na tacy dostał i to rozpierdala, nie? To jest trochę przykre. Świat jest niesprawiedliwy, nie?
odwzajemniła gorące uczucie wyznane jej przez Królikowskiego, który swoją drogą ma tendencję do zakochiwania się w wielu kobietach, nie zważając przy tym na swój stan cywilny. Wybuch wojny na Ukrainie w lutym 2022 roku był momentem, który wstrząsnął niemal całym światem, a zwłaszcza Polakami, będącymi najbliższymi sąsiadami miejsc objętych działaniami wojennymi.
No.
Wielu naszych rodaków niemal natychmiastowo po wybuchu wojny wyruszyli, aby w miarę swoich możliwości wesprzeć napadniętych Ukraińców. Ludzie dostarczali prowiant, oferowali własne mieszkania oraz pomagali w znalezieniu pracy. Co natomiast wymyślił Antek Królikowski? Zorganizowanie pojedynku sobowtórów odgrywających prezydentów skonfliktowanych państw oraz próbę dorobienia się na tragedii wielu ludzi
Pierdoli, zrobił coś takiego? Nie miałem zielonego ja. O kurwa. No debil.
pozbawionych w tamtym czasie warunków do życia, a co gorsza, życia w ogóle. Niecałe 2 miesiące od wybuchu wojny na Instagramie Królikowskiego pojawił się post, w którym aktor zapowiedział swój angaż w roli włodarza medialnego podczas feralnego wydarzenia freakfightowego.
Zawsze chciałem uratować świat, choćby symbolicznie.
No debil.
Ponieważ tworu Federacji Royal
No debil. Nie słyszę. A skąd miałem słyszeć? Skąd ja miałem takie rzeczy słyszeć?
Division nie można nazwać pełnoprawną galą.
Pytanie, gdzie jest sędzia?
2 dni później miała miejsce pierwsza konferencja wspomnianej federacji, która transmitowana była na YouTube'owym kanale Tomka Olejnika. Jak można się było spodziewać, organizacja wydarzenia nie stała na wysokim poziomie, a większość konfliktów między zawodnikami była ustawiona. Dwugodzinna, niezwykle nużąca transmisja sfinalizowana została ogłoszeniem walki wieczoru, która była wizerunkowym gwoździem do trumny w przypadku Antka Królikowskiego. Wręcz podniecony aktor rozpoczął od monologu, powołując się na swój altruizm oraz chęć pomocy innym, po czym zaprosił na scenę dwóch mężczyzn, którzy okazali się być sobowtórami reprezentującymi prezydentów skonfliktowanych ze sobą państw – Rosji oraz Ukrainy.
Zawsze chciałem uratować świat. Panowie, pogadacie ze sobą 30, dobra? Okej.
Main event okazał się być napompowanym teatrzykiem, który w opinii Królikowskiego miał szansę odmienić losy wojny.
Pierdolony.
Oczywiście inicjator pomysłu wielokrotnie podkreślał, iż dochód z pojedynku zostanie przekazany dla Ukraińców poszkodowanych w wyniku konfliktu. Co lepsze, nawet gdyby jakimś cudem doszło do starcia, to ofiary wojny i tak nie zobaczyłyby od federacji grosza, ponieważ event w ich wykonaniu zupełnie się nie sprzedał, a sami organizatorzy według słów uczestników nie wypłacili wynagrodzeń. Tuż po konferencji na kanale Antyfakty przeprowadzony został wywiad z zawodnikami walki wieczoru oraz samym Wielkim Włodarzem, który z niezwykłą ekscytacją opowiadał o swoim pomyśle. Plan wywołał ogromną wrzawę w sieci, a internauci nie pozostawili na Królikowskim suchej nitki. Ten początkowo ignorował krytykę, narzucając wręcz opracowaną przez siebie narrację mówiącą o wyższej idei tego przedsięwzięcia. W bardzo krótkim czasie o idiotycznym pomyśle Królikowskiego wiedziała niemal cała Polska, co w połączeniu z trwającą wówczas
No ja powiem wam szczerze, nie słyszałem o tym. Ja nie siedziałem chyba jeszcze wtedy w internecie tak.
aferą z udziałem Joanny Opozdy oraz samego aktora, tylko spotęgowało niechęć oraz obrzydzenie ludzi względem jego osoby. Zapewne przyparty do muru Królikowski postanowił odnieść się do całej sprawy, informując, iż wycofuje się z uczestnictwa w tego rodzaju imprezie, wskazując jednocześnie, że promowanie gali poprzez wykorzystywanie konfliktu zbrojnego jest złe. Co ciekawe, Królikowski nagle zaczął krytykować pomysł, mimo że to on stał za jego wymyśleniem oraz realizacją. W podsumowaniu aktor zapowiedział również swoje chwilowe odejście z internetu ze względu na pogarszający się stan zdrowia. Podobne oświadczenie wydała sama Federacja Royal Division, która poinformowała o zerwaniu
<laughs> Zawsze jest, jak coś spierdolisz, to zawsze jest na takiej zasadzie, że pojawiają się problemy rodzinne, pojawiają się problemy zdrowotne i zdjęcia ze szpitala, jak mamy teraz ze Smolastym to, nie?
współpracy z Królikowskim oraz przeprosiła za nieetyczną prowokację.
No tak, no trzeba się wybielić.
Co ciekawe, we wpisie można przeczytać, że walka w rzeczywistości nie miała się odbyć, a jej nagłośnienie miało poniekąd podkreślić istotę konfliktu na wschodniej granicy. Cóż można rzec?
Pierdolenie.
Prowokacja się udała, ponieważ o żałosnym wydarzeniu zorganizowanym w Polsce pisały nawet zagraniczne media. Mimo upływu lat Antek Królikowski do dziś nie może zmyć z siebie łatki inicjatora tego pomysłu. Temat ponownie został poruszony podczas gościnnej wizyty na podcaście prowadzonym przez Kubę Wojewódzkiego i Piotra Kędzierskiego. Królikowski starał się unikać odpowiedzi na pytanie dotyczące walki sobowtórów, jednocześnie podkreślając, że w jego opinii ów pomysł został zrealizowany w złym czasie i przy niesprzyjających okolicznościach. Aktor zdobył się na jakże szczery rachunek sumienia, przepraszając wszystkich, którzy poczuli się urażeni. Zarzuty w swoją stronę Królikowski starał się osłabiać poprzez opowiadanie o swoich problemach w życiu prywatnym oraz związku, który dzięki niemu taki prywatny już nie był. Antek Królikowski zawsze chętnie dzielił się z mediami informacją o swoich nowych partnerkach, bardzo często pochodzących z show biznesu.
Publiczny związek, tak?
Na przestrzeni lat Królikowski spotykał się m.in. z Laurą Breszką, Katarzyną Sawczuk oraz Julią Wienawą. Warto podkreślić, że kobiety zapytane o swoją
Uuu! Uuu! Z Julią Wieniawą? Kurczę, powiem wam szczerze, że Julia Wieniawa strasznie ładna kobieta.
relację z aktorem z reguły przychylnie się o nim wypowiadały. Pomimo że wszystkie ex-bohatera dzisiejszego odcinka nie dały mediom okazji do nakręcenia wokół Królikowskiego kolejnej afery, to jak to w jego życiu bywa, ta nawinęła się sama wraz z poznaniem w 2020 roku Joanny Opozdy. Początkowo para nie chwaliła się swoją relacją, lecz w obliczu fleszy odkrycie ich związku było nieuniknione. Na social mediach Opozdy oraz Królikowskiego pojawiła się masa wspólnych zdjęć, a portale plotkarskie wprost szalały za Romeem i Julią naszych czasów.
Śliczna aktorka, nie?
Pierwszy kryzys nastąpił już po pół roku od wejścia w związek. Para zdecydowała się zrobić sobie od siebie przerwę, która najwidoczniej podziałała, ponieważ po paru miesiącach znowu
Przez Antka Julia weszła na salony. Na jakie salony? Że co, że do branży weszła? Tak? O to chodzi?
byli razem. Królikowski oraz Opozda długo nie zwlekali z formalizacją związku poprzez ślub w sierpniu 2021 roku. Tuż po uroczystości media opłynęła informacja o ciąży Joanny Opozdy. Kobieta bardzo ciężko przechodziła ten okres, zważywszy na zagrożenie życia dziecka oraz problemy rodzinne z udziałem jej ojca, który na początku roku 2022 groził jej oraz Antkowi poprzez użycie broni palnej. Małżonkowie próbowali pomóc matce Joanny, której mąż Dariusz wyrzucił z domu, przyprowadzając na jej miejsce kochankę.
O kurwa.
Pomimo wielu przeszkód 22 lutego Joanna Opozda szczęśliwie urodziła zdrowego syna, Wincenta. 10 dni przed przyjściem chłopca na świat jego rodzice już nie byli razem. Jaki był tego powód? Okazało się, że w momencie, gdy Joanna Opozda była w 8. miesiącu ciąży, jej mąż zdradzał ją z sąsiadką, korzystając przy tym z życia, podczas gdy jego żona poniekąd o to życie walczyła. Po rozpadzie małżeństwa w mediach wybuchła ogromna afera,
Kurwa, to słabiutko, gościu.
To zjebany masz charakterek. Ululu.
Lecz tym razem nie była ona rozdmuchana przez portale plotkarskie, a samego Antka Królikowskiego, który za pośrednictwem swojego Instagrama nieustannie podszczypywał żonę będącą z nim w separacji. Kobieta starała się odbijać wszystkie zarzuty kierowane w jej stronę, niestety z
Cała prawda o mojej chorej psychicznie byłej żonie, prowadziła pamiętnik dla naszego syna, bo wierzyła, że co?
czasem aktor postanowił publikować jej prywatne wiadomości oraz filmiki w celu publicznego wyprania brudów.
Może umrzeć, tak?
Królikowski posunął się do udostępnienia prywatnego pamiętnika w postaci nagrań wideo Opozdy, w którym można zobaczyć, jak zapłakana kobieta nie może sobie poradzić z własnymi emocjami oraz złym samopoczuciem wywoływanym przez ciążę. Internet nie pozostawił na nim suchej nitki, co więc zrobił zdesperowany Antek.
Jaka kurwa zwykła. Dziewczyna sobie próbowała pomóc, nagrywając te... To jaka kurwa zwykła. Antek, ty jesteś zwykłą kurwą. Naprawdę, jaka menda z ciebie. Typiara sobie nie radziła z emocjami. Potrzebny był jej psycholog. Osoba, mąż kurwa powinien być przy niej i jej słuchać. Więc nagrywała sobie to przez, żeby, nie wiem, miała może poczucie takie, że będzie jej łatwiej, jak sobie to wszystko nagra. Ewidentnie problemy psychiczne się pojawiły, a on kurwa to upublicznia. To za kurwa zwykła. Normalnie jesteś kurwą zwykłą, niczym więcej. Autentycznie. Zwykła kurwa.
Wrzucił krótkie oświadczenie, w którym napisał,
Ja pierdolę. Nie.
że jego konto na Instagramie
A ja chyba widziałem fragment tej dziewczyny. Ja myślałem, że to jest w ogóle, że nie jest to związane z tym. Ja chyba gdzieś widziałem ten fragmencik mały. Ja chyba widziałem, jak to, bo ta dziewczyna płakała, ale ja kurwa nie wiedziałem, że to na takiej zasadzie było. O, w pizdu.
zostało zhakowane. Sprytny pomysł, prawda?
Pierdolony.
Szkoda, że odblokowanie przyjętego na tej
Oczywiście, że tak. Zostało zhakowane i akurat tylko i wyłącznie rzeczy na jego żonę wyszły.
platformie konta zajmuje minimum 3 dni, w porywach do 30, natomiast naszemu aktorowi udało się to w zaledwie dobę. Ponadto Opozda przyznała, że nagrania były wysyłane Antkowi głównie przez SMS-y, to też dziwnym był fakt pojawienia się ich w instagramowych konwersacjach aktora. Co ciekawe, mniej więcej w tym samym czasie Antek przyznał się publicznie, iż od 2016 roku choruje na stwardnienie rozsiane, choroba, która całkowicie odmieniła jego dotychczasowe życie.
Tak, ja. I wcisnął kita, że ktoś mu konto zhakował. No było przed chwilą. Tam pierdoli głupoty, tam konto zhakował.
Wiele osób uznało to za próbę zasłonięcia własnych wybryków chorobą, co tylko nasiliło krytykę w jego kierunku. Joanna Opozda, nie pozostająca dłużna swojemu byłemu mężowi, opublikowała dowody świadczące o tym, że Królikowski nigdy nie zabiegał o kontakt z synem. Zainteresowanie Antka własnym dzieckiem doskonale ilustruje sytuacja, w której jako prezent wręczył dwumiesięcznemu dziecku kostkę Rubika i zapytał, czy może już jeść pierogi. Kobieta zarzuciła Królikowskiemu brak jakiegokolwiek zainteresowania nią podczas ciąży.
O Boże.
To troszkę zastanawiające jest to, że są kobiety, które wybierają takich facetów, którzy kompletnie się nimi nie interesują, olewają wszystko, po czym zakładają z nimi rodzinę, wiedząc, że przecież ma ich w dupie. Asia, dlaczego ty sobie to zrobiłaś? Wytłumacz tak ładnie, prosto. Taka piękna kobieta. Sukces osiągałaś, śliczna jesteś, mogłabyś mieć naprawdę porządnych facetów. Nie trzeba sobie wziąć zjeba. Jeszcze się z nim ożenić i dziecko zrobić.
W czasie, gdy Opozda co chwilę lądowała w szpitalu, Antek miło spędzał czas na imprezach w towarzystwie kochanki, która swoją drogą groziła znajomymi prawnikami Joannie w wiadomościach pisanych do Królikowskiego. Antek nieustannie atakował byłą żonę, określając ją mianem chorej psychicznie oszustki, która próbuje odebrać mu wszystkie pieniądze. Jak można się domyślić, rozpoczęło się postępowanie rozwodowe, w toku którego Antkowi Królikowskiemu zostały zasądzone alimenty. Aktor najwidoczniej nie wiedział, że wysokość opłat ustalana jest przez sędziego, ponieważ oskarżał o to Joannę Opozdę. Zdecydował się nawet na opublikowanie wyciągów ze wspólnego konta, na którym widać było, że podczas trwania ich relacji
Asia, alimenty czerwiec, konto ten 2000, alimenty Vincent, maj konto. Asia, Vincent, konto 5, Vincent 5000, a 3000, 10 tysięcy, 20 tysięcy.
Opozda co jakiś czas wybierała duże sumy pieniędzy. Można tam zauważyć coś jeszcze, mianowicie przelew z podpisem alimenty w wysokości 2000 zł. Włodarz Royal Division wielokrotnie podkreślał, że niesłusznie jest mu przypisana łatka alimenciarza, gdyż płaci alimenty, a nawet robi to za niego osobisty komornik. Wszystko byłoby w porządku, gdyby nie fakt, że komornik zajmuje konto w momencie niepłacenia zobowiązań, w tym przypadku realizacji obowiązku alimentacyjnego. Królikowski bardzo dobrze wiedział, jak bardzo Joanna boi się swojego ojca, to też uznał, że świetnym pomysłem będzie zaproszenie go na chrzest małego Vincenta, najwidoczniej zapominając o strzałach z pistoletu oddanych przez teścia w jego stronę. Antek Królikowski
Ciebie kurwa jest zwykła, po prostu ludzka. O mój Boże. Jaka.
najwidoczniej szybko pozbierał się po rozstaniu z żoną i synem, ponieważ chwilę po oficjalnym zerwaniu pary zaczął pokazywać się w towarzystwie jakże tajemniczej kobiety, wcale nie zamieszkującej niedaleko jego mieszkania, Izabeli Banaś. Para do dziś jest razem, a za niedługo do
O, jesteś głupia, że go wzięłaś. Rozumiem, to ty kurwa nie grzeszysz.
ich związku dołączy trzecia osoba i nie jest to ukochana Maryla Rodowicz, a dziecko, którego zakochani
Pojawi się dziecko i spierdoli do innej.
oczekują z olbrzymią radością. Rozwód wciąż jest w toku, a ostatnia, już druga rozprawa miała miejsce 29 sierpnia tego roku, jednakże nie doszło tam do zakończenia całej sprawy i wszyscy będą zmuszeni czekać na trzecie posiedzenie. Nie da się zaprzeczyć, że bohater dzisiejszego odcinka posiada talent aktorski, lecz bardziej zastanawiający jest fakt, iż człowiek, który potrafi dobrze zagrać wiele postaci, nie umiał wcielić się w rolę kochającego ojca oraz wiernego partnera.
No to nie ma być rola.
Albo jesteś kochającym ojcem i partnerem, albo nie jesteś. To nie ma być rola. Rola się w końcu kiedyś skończy. I z kochającego męża i ojca stanie się potworem. On nie ma być ten, on powinien nie zakładać rodziny, nie powinien mieć dzieci. Po prostu. Powinien się bawić, dymać się na prawo i lewo, ale bez zobowiązań. To jest na takiej zasadzie. Niech się dziewczyny z nim bzykają. Nie zakładajcie z nim rodziny, bo to nie ma sensu. Boże.
Wszystkie opisane w dzisiejszym odcinku sytuacje pokazują, że Antek Królikowski ewidentnie nie doceniał szansy w postaci rozgłosu oraz renomy, którą przez lata budowała jego rodzina. W ostatnim roku temat mężczyzny w mediach nieco ucichł, wracając jedynie przy okazji rozpraw sądowych z jego udziałem. Należy mieć nadzieję, że tym razem
Tragedia. Złote dziecko, dostał wszystko i chuj. Spierdolił. I spierdala dalej.